Wszystkich zgromadzonych, moje nazwisko Małgorzata Jurek. Jestem wytypowana do zabrania głosu tutaj przez Radę Rodziców zso nr 3. Przede wszystkim, drodzy Państwo radni, bo to Wy będziecie decydować o losie tej placówki, chciałam zwrócić uwagę Państwa na to, że raport przygotowany przez Urząd Miasta nie zawiera wielu bardzo ważnych kwestii. Nie ma mowy o mocnych i słabych stronach każdej placówki. W ogóle nie ma w tym mowy o opiece i wychowaniu. My, jako rodzice, zapoznaliśmy się z innymi raportami, które są dostępne w internecie. W żadnym mieście nie było przygotowanego raportu przez urząd, który sam sobie robił raport. Robiły to jednostki odrębne, specjalizujące się w tej kwestii. I raport był rzetelny. Naszego niestety za taki nie uznajemy. Są to tylko suche dane. Mogę podać przykład kadry pedagogicznej. W naszym raporcie kadra pedagogiczna jest ujęta w kontekście kosztów, jakie miasto ponosi za nauczycieli poszczególnego stopnia awansu. W innych raportach było to zestawienie, jak wykwalifikowaną kadrę ma każda ze szkół, której ten raport dotyczy. Zupełnie odwrócona jest rola w przypadku naszego raportu w stosunku do tych raportów, o których mówię, które były sporządzane przez specjalistyczne firmy. W raporcie dotyczącym naszego miasta brak jest danych ilości laureatów i to chodzi o konkursy zarówno przedmiotowe, jak sportowe. To są też osiągnięcia placówek i na to też trzeba by było zwrócić uwagę. Brak jest wniosków i rekomendacji w stosunku do każdej ze szkół. Są tylko wnioski i rekomendacje do szkół, które zaplanował sobie urząd zlikwidować poprzez wygaszanie. Ponadto mówię, wiarygodność raportu, który sam sobie urząd zredagował, pozostawia moim zdaniem wiele do życzenia. I ten raport jest mało obiektywny. Wiadomo, sami siebie urzędnicy tutaj mają ocenić. Ponadto w różnych raportach były uwzględnione takie rzeczy jak baza sportowa, sale gimnastyczne i pomieszczenia do zajęć sportowych, biblioteki, czytelnie, świetlice, sale zabaw, place zabaw, boiska, wyposażenie pomieszczeń lekcyjnych, centra multimedialne, dostęp do internetu, pomoce dydaktyczne, potrzeby remontowe i inwestycyjne, bezpieczeństwo uczniów, monitoring wizyjny w placówkach oświatowych, wypadki uczniów, programy na rzecz bezpieczeństwa dzieci i młodzieży, bezpieczeństwo w ruchu drogowym, bezpieczeństwo na terenie szkoły, w tym alkohol, narkotyki, papierosy, przemoc i agresja, wagary, wypadki, konflikty z prawem, kradzieże, ilość interwencji policji. To jest nie bez znaczenia, bo tu chodzi o bezpieczeństwo dzieci. Nasz raport tego nie zawiera. Nauczyciele byli wyszczególnieni według poziomu wykształcenia i według wieku.
Tygodniowy wymiar zajęć według grup awansu, godziny ponadwymiarowe nauczycieli według grup awansu, wykaz pracowników niepedagogicznych, wspieranie rozwoju dzieci i młodzieży. To jest rzecz bardzo ważna. Nasz raport zawiera suche statystyki, nie ma tego, co jest najważniejsze dla ucznia. Sport szkolny, klasy sportowe, zajęcia pozalekcyjne, organizacja pomocy psychologiczno-pedagogicznej, internaty, dożywianie, dojazd uczniów do szkoły, profilaktyka zdrowotna, pomoc materialna, stypendia szkolne, zasiłki szkolne, nagrody prezydenta miasta dla uczniów i dla nauczycieli oraz inne formy pomocy. To są rzeczy, których nie ma w raporcie. W raporcie, który ma być bazą do reformy oświatowej. Jak można mówić o rzetelności takiego dokumentu w przypadku takich braków? Proszę Państwa, Urząd Miasta chce zlikwidować szkołę. Gimnazjum przy ZSO nr 3. Jeśli można by było, tutaj jest powieszona mapa. Proszę zobaczyć. Ja dałam Państwu mniejsze mapki, jak wygląda sytuacja szkół. Po tej części miasta de facto zostanie jedna szkoła. Na tak dużą część miasta. Drodzy Państwo radni, to Wy zdecydujecie o losie dzieci, które będą miały naprawdę do szkoły bardzo daleko. Prosimy o rozwagę. Prosimy naprawdę, zastanówcie się, co robicie. Jeżeli bazą ma być raport, prosimy o uzupełnienie tego raportu i dlatego nasz wniosek jest taki. Odłóżmy to głosowanie. Proszę Państwa, chciałam na Komisji Oświaty padły już pytania, ale nie wszyscy Państwo radni mieli okazję je usłyszeć. Dlatego też zapytam jeszcze raz. Na spotkaniu w naszym zespole nr 3 rodzice zadali pani Fisz pytanie, ile będzie kosztowało przystosowanie budynku szkoły dla potrzeb przedszkola? Pani Fisz odpowiedziała, to będzie kosztowało 500 tysięcy, z czego 150 tysięcy zamierzamy pozyskać z programu Radosna Szkoła na budowę placu zabaw. Dziś pytamy, jak wyliczono kwotę 500 tysięcy, kto wykonał kosztorys przedwykonawczy, czy były robione jakieś ekspertyzy, pomiary, wstępny projekt, kosztorys i ich zatwierdzenia? Czy może są to znowu suche dane wyssane z palca? Chcemy zobaczyć wszystkie dokumenty związane z planami przeniesienia przedszkola miejskiego nr 9 do ZSO nr 3. Chcemy zobaczyć dowody, na jakie kwoty, bo gdy ekipy wejdą na teren szkoły, może okazać się, że jak zwykle coś nie doszacowano i koszt dostosowania będzie znacznie większy, a może nawet przewyższający remont przedszkola, który według raportu opiewa na kwotę 3 milionów złotych. Jak wyliczono taką sumę? Chcemy również zobaczyć wstępne obliczenia remontu przedszkola. Drodzy Państwo, Ja osobiście pytałam panią prezydent na zebraniu w zso nr 3, czy wie, gdzie są takie w naszym chociażby województwie czy w Polsce zespoły przedszkolno-szkolne, jakie planuje utworzyć się tutaj w placówce przy Rejowickiej 76. Pani prezydent wówczas nie umiała mi odpowiedzieć, podała za przykład jedynie nasz tutaj niepubliczny. Ja wiem, że istnieje taki zespół w Tomaszowie Lubelskim. Drodzy Państwo, może wzorem, może ucząc się na doświadczeniach kolegów, samorządowców, byście sami Państwo się dowiedzieli, jak to tam funkcjonuje, jak to jest. Bo tam zupełnie nowe skrzydło dobudowano, podnosząc koszty, bo nowy budynek taniej by kosztował i wraz oddzielono. Nie ma czegoś takiego, tego się nie praktykuje i jest to, to po prostu nie ma przyszłości. Skąd pewność, że miasto pozyska takie środki nawet na ten plac? Czy projekt już został napisany? Czy przeszedł ocenę formalną i merytoryczną? Czy wiecie, że fundusze z programu Radosna Szkoła można wydać tylko na określony cel, czyli budowę placu zabaw, a nie remonty czy przebudowy? Czy kwota 500 tysięcy pomniejszona o 150 tysięcy, które pani prezydent u nas podawała jako na dotację na plac, czyli 350 tysięcy złotych, wystarczy na dostosowanie pomieszczeń na potrzeby przedszkolaków? Tutaj mi się nasuwa jeszcze jedno pytanie. W naszym mieście nikt nigdy nie wykorzystał środków unijnych na przedszkola, a takie programy były i wiemy to z Urzędu Marszałkowskiego. Nie pozyskano środków, żeby zbudować to przedszkole, de facto nie byłby to koszt miasta. To byłyby pieniądze unijne, nie zrobiono tego. I teraz kosztem własnych zaniedbań chce się przenieść przedszkole do zso nr 3 kosztem naszych dzieci. Jakie są plany odnośnie terenu po przedszkolu miejskim nr 9? Czy były już jakieś uzgodnienia odnośnie wyburzenia, remontowania dla innych potrzeb lub sprzedaży działki? Czy władze miasta szukały prywatnych osób lub instytucji, które mogłyby przejąć to przedszkole? Kiedy będą wykonywane prace związane z przystosowaniem budynku zso nr 3 do potrzeb przedszkola? Jeśli nie zdąży się z remontem podczas wakacji i będzie on przedłużony o tygodnie czy nawet miesiące roku szkolnego, to jak ma wyglądać nauka w szkole? W budynku pozostawać będą jeszcze 4 klasy gimnazjum i 12 klas szkoły podstawowej. I do tego wszystkiego remont? Czy ma to wyglądać jak w jednej z remontowanych szkół? Co ze zdrowiem dzieci i pracowników szkoły, którzy będą cały dzień przebywać w hałasie maszyn, kurzu i będą wdychać szkodliwe dla zdrowia substancje? Czy ktoś pomyślał o aspekcie organizacyjnym tego pomysłu, tak aby remontując nie szkodzić? A może znowu okaże się, że czegoś nie przewidziano i trzeba będzie zrobić coś również ze szkołą podstawową? Odniosę się tutaj może jeszcze do słów pana prezydenta Mocickiego, które padły na Komisji Oświaty dzisiaj o 8:30. Pan prezydent powiedział, że będzie to prowadzone w taki sposób, że jeżeli się czegoś nie zdąży podczas wakacji, nikt nie powiedział, że to przedszkole już w tym roku będzie wprowadzone do zso nr 3. Że W następne wakacje będzie dalej remont prowadzony. Jak sobie to Państwo wyobrażacie? Czy po prostu zostanie rozpoczęty remont, zostawione to przez rok będzie stało? Bo ja sobie osobiście tego nie wyobrażam. Jakie wynikną konkretne oszczędności w wyniku likwidacji gimnazjum nr 3 przy ZSO nr 3 w poszczególnych latach, poczynając już od roku 2012? Czy te dane są równie uszczegółowione jak dane demograficzne w raporcie? Czy sięgają aż po rok 2035? Chcemy wglądu w te wyliczenia. Czy pani prezydent poinformowała Was o pismach, które otrzymała w związku z planowaną likwidacją ZSO nr 3 od pana Grzegorza Raniewicza, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej? Czy pani prezydent odpisała na to pismo, odpowiadając na pytania tam postawione? Czy przy podejmowaniu decyzji o zamiarze reorganizacji przez wygaszanie gimnazjum nr 3 wchodzącego w skład ZSO nr 3 w Chełmie kierowała się Pani wynikami egzaminów zewnętrznych uczniów tej placówki, wynikami uzyskiwanymi przez uczniów wyżej wymienionego gimnazjum w konkursach, w tym kuratoryjnych na szczeblu wojewódzkim, wynikami uzyskiwanymi przez uczniów wyżej wymienionego gimnazjum we współzawodnictwie sportowym na szczeblu makroregionu i Polski, między innymi w siatkówce oraz lekkoatletyce, wielkością naboru do pierwszej klasy gimnazjum w roku 2011. Oceniła Pani wpływ, jaki nabór w szkole podstawowej nr 3 może mieć likwidacja gimnazjum nr 3? Jednocześnie pragnę przypomnieć, iż zgodnie z artykułem 20 ust. 2 ustawy z dnia 9 maja 1996 roku o wykonywaniu mandatu posła i senatora jednostka, wobec której poseł podjął interwencję, jest obowiązana w ciągu 14 dni powiadomić posła o stanie rozpatrywania sprawy i w terminie uzgodnionym z posłem ostatecznie ją wyjaśnić. To jest cytat z pisma pana posła Grzegorza Raniewicza. Mamy nadzieję, że skoro głosowanie nad projektem uchwały jest tak pilną sprawą, że musi odbyć się podczas ferii, to wszelkie okoliczności temu towarzyszące, jak zapytania posła Raniewicza, są równie priorytetowo traktowane i bez zbędnej zwłoki rozpatrywane. Jaki sens ma szukanie oszczędności poprzez likwidację szkół, które pochłaniają najmniej pieniędzy z budżetu miasta? Dlaczego nie pomyślano o dużych szkołach? Może tam należałoby tworzyć przedszkola lub wynająć pomieszczenia innym instytucjom, tak aby koszty utrzymania budynku nie przyniosły strat dla budżetu miasta. Cóż to za globalizacja, jeżeli się likwiduje jednostki? Drodzy Państwo, my do każdego z Państwa wystosowaliśmy list, w którym jest tabelka uzupełniająca tabelę 68, przepraszam, subwencja oświatowa w przeliczeniu na ucznia. W tej tabelce my przeliczyliśmy, bo tych danych brakuje naszym zdaniem w raporcie, ile miasto, bo to chodzi o to, ile miasto dopłaca do szkół, ile miasto tak naprawdę kosztuje uczeń w każdej z placówek. Mówiono jakiś czas temu o szkole numer 11, gdzie uczeń kosztuje najmniej, bo 1059 zł. W naszej szkole uczeń kosztuje miasto 1071 zł i 82 grosze. Czyli de facto miasto zaczyna oszczędność od szkół, gdzie uczniowie kosztują najmniej. Czy nie warto się nad tym zastanowić?
Ponadto, co mają robić rodzice dzieci spoza obwodu szkoły w tej chwili, bo tu chodzi o, jak słyszeliśmy, żeby nasze dzieci chodziły do siódemki. Czy ich dzieci będą dowożone?
Przepraszam bardzo. Pani Małgorzata Jurek ma głos. Proszę nie przeszkadzać.
Czy dzieci będą dowożone? Co z dziećmi z najbardziej oddalonych krańców Chełma, należącymi jeszcze do obecnego obwodu ZSO nr 3? Rodzice z ulic Poleska, Pomorska, Mazurska, Kujawska, Wielkopolska, Kaszubska, Mazowiecka, Białowieska i Krajobrazowa oraz w przyszłości nowo powstających będą musieli ponosić olbrzymie koszty na dowożenie swoich dzieci do ZSO nr 7. To jest około 6 kilometrów po drodze, bo pan Mościcki tutaj mówił o linii prostej. My mierzyliśmy po drodze tak, jak ta droga ma być pokonywana przez dzieci. Lub do gimnazjum numer 2, to jest około 5,7 km. W obu przypadkach dojazd i przywóz dzieci to około 12 km dziennie. W tygodniu to jest 60, w miesiącu 240 km. Dowóz samochodem do szkoły będzie wynosił przy obecnych cenach paliwa 5,60 za litr, 134,40 miesięcznie, co w skali roku daje kwotę około 1600 zł. Jakim prawem władze miasta będą wydzierać pieniądze z domowego budżetu, ratując swoją niegospodarność w budżecie miasta? Żądamy jasnej odpowiedzi, bo wypowiedź pani Fisz na zebraniu ZSO nr 3, pomyślejmy, weźmiemy to pod uwagę, w ogóle nas nie satysfakcjonuje, a co więcej, nie uspokaja. Jak zamierzacie Państwo przygotować infrastrukturę w Chełmie, tak aby dzieci z ulicy Wygon, Włodawska, Poleska, Pomorska, Mazurska, Kujawska, Wielkopolska, Kaszubska, Mazowiecka, Białowieska i Krajobrazowa oraz w przyszłości nowo powstającej, bo to jest osiedle rozwijające się, rozrastające, miały możliwość dojazdu do gimnazjum numer 2 lub numer 7. Jak pani prezydent ocenia się w drugim roku drugiej kadencji jako gospodarz tego miasta? Co pani Fisz zamierza zrobić, aby zjednać teraz społeczność lokalną, która wyraża głośno i wyraźnie swój głęboki sprzeciw wobec ostatnio podjętych decyzji i wobec planowanych decyzji? Jak pani prezydent wyobraża sobie rozwój naszej części miasta w kolejnych 10 latach? Co obecne władze planują zrobić, aby przyciągnąć młodych do tego miasta albo zachęcić tych, którzy jeszcze nie wyjechali, aby pozostali? Kolejne dziwne decyzje i raporty na zamówienie na pewno zniechęcą mieszkańców i ewentualnych inwestorów do tego miejsca. Czym wtedy załatacie dziurę budżetową?
Czy radni i pomysłodawcy takiej reorganizacji sieci szkół, jak pani prezydent i wiceprezydenci, nie obawiają się, że ta uchwała zostanie unieważniona przez sąd, tak jak to było w przypadku podjętej uchwały w sprawie opłat za przedszkola? Kto będzie płacił za wasze pomyłki? Budżet miasta oczywiście, więc po co robić coś, co za chwilę może okazać się wielką pomyłką? Zwracamy się do radnych koalicji. Czy niesłuszne wydaje się radnym, aby o sprawach tak istotnych, jakimi są reorganizacje szkół, decydowali wszyscy uprawnieni do głosu radni? Dlaczego sesja Rady Miasta została zwołana w tak niedogodnym terminie, jakim są ferie? W 13 dni po publikacji raportu. Jak jesteście w stanie podjąć decyzję, gdy nie ma tylu radnych? Nie macie sumienia? Czy moralnie będziecie się czuć w oczach ludzi i opinii ludzi, którzy wam zaufali i wybrali do tej rady? Jaka była podstawa prawna do wstrzymania naboru uczniów do ZSO nr 3 i kierowanie z zapisami do innych placówek, które już wtedy borykały się z naborem? Czy już wtedy władze miasta wiedziały, że będzie to dobry argument do raportu mówiący, że gimnazjum nr 3 ma najmniej uczniów? Oczywiście taki zakaz odbył się nieoficjalnie, nie na piśmie, abyśmy teraz nie mogli tego wykorzystać przeciwko Wydziałowi Oświaty Urzędu Miasta. Jeszcze raz apelujemy, odłóżcie to głosowanie w czasie, gdy będą wszyscy radni, a co najważniejsze, szukajcie oszczędności gdzie indziej, a nie w tej części miasta. Jak można mówić, że robimy reformę oświaty w Chełmie? Jak można szczycić się pomysłami, które rzekomo uzdrowią budżet miasta? Skoro reformy oparte na raporcie Bublu, przypominamy, że raport tworzono od listopada 2011, opublikowano 17 stycznia 2012, a głosowanie w tak istotnych sprawach, jakimi są likwidacje szkół, odbywa się po 13 dniach. I w 13 dni dokonano rzekomo konsultacji społecznych. Nie bądźmy śmieszni. Żadnych konsultacji nie było, bo przyjście władz do placówek, odczytanie raportu i jednostronne pokazanie sytuacji to kpina z mieszkańców miasta, a nie wspólne podejmowanie decyzji czy negocjacje. Dziękuję.
Przepraszam bardzo, pominąłem stanowisko Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.